Jeżdżę w Pitbike 51 w Lesznie. Rok czasu jeżdżę na pitbike'u.
A skąd się wzięło u ciebie to zainteresowanie?
Rok temu na Dzień Dziecka dostaliśmy godzinę jeżdżenia i tak jakoś się spodobało.
A na czym dokładnie jeździsz?
MRF 140 RC i MRF 140 RC Big.
Brałaś już udział w jakichś zawodach?
Tak brałam.
I jak ci poszło?
W Women zajęłam pierwsze miejsce dwa razy, trzy razy w sumie i Junior Pro trzecie.
Gdzie jeździłaś?
W Rzeszowie.
A powiedz mi, co robisz tutaj? Dlaczego tu przyjechałaś?
Przyjechałam, żeby trenować z Marcinem Wójcikiem i na mierzenie czasu. W klubie jest 20 osób może. Dzisiaj ze mną przyjechał Antek Michalski i Szymon Pieprzyk z mojego klubu i za chwilę będziemy jeździć na kładach.
A kto was trenuje tam w klubie?
Jakub Majchrzak.
Na pitbike'u jeżdżę niecały rok. Zacząłem w sierpniu, bodajże 7 sierpnia. Motocyklami interesowałem się już tak naprawdę od młodości. Gdy odkryłem mini motocykle, od razu się w nich zakochałem. Obecnie jeżdżę na dwóch motocyklach, ycf Pilot 125 i ycf Pilot 150. Wcześniej jeździłem dla fanu, ale teraz już coraz bardziej czuję się zawodnikiem.
A bardziej ci się podoba cross czy asfalt?
Jeżdżę na krosie, na asfalcie nigdy nie próbowałem, ale na pewno kiedyś spróbuję. Przyjechałem na kamp do pana Marcina Wójcika. Jestem na tym torze tak naprawdę pierwszy raz i podoba mi się to, że jest on bardzo szybki i techniczny.